A teraz będzie przeszkadzajka w postaci Leona. Słucham.
Kocham cię.
Ojej, też cię kocham.
Dzień dobry, jestem Leon.
Kocham cię. Pa.
Kaczmarek.
Uciekaj.
A wiesz, jak powiedziałem, bo przyszedłem tutaj i powiedziałem, jestem Leon Kaczmarek.
No chodź no.
Cześć, jestem Zosia.
Kocham cię.
A ty to A ja Leon, znowu Kaczmarek.
Nie, dobra. <laughs> Zobaczymy.
Znowu Kaczmarek.
Może to zrobię z tego blooper na początek.
To będzie i ja.
Dobranoc. Kocham was.
Pa, pa.
Pa, pa. Witajcie moi drodzy, z tej strony Kaczmar, Geek Factor TV. Witam was w kolejnym odcinku Geek Factor News. Słuchajcie, tradycyjnie zaczynamy od ogłoszeń parafialnych. Ogłoszenia parafialne, moi drodzy. Słuchajcie, przede wszystkim bardzo was przepraszam za opóźnienie. Ten odcinek miał się pojawić, wszystko było przygotowane po to, żeby się pojawił. Brakowało tylko nagrania. W poniedziałek wieczorem, niestety w nocy z niedzieli na poniedziałek dorwało mnie potworne, ale to potworne zatrucie pokarmowe, które sprawiło, że praktycznie cały poniedziałek i sporą część wtorku przeleżałem w takim stanie, no tak sobie jesteście w stanie wyobrazić. Zresztą moja twarz też nie wyglądała zbyt reprezentatywnie, nie to żeby kiedykolwiek wyglądała, ale wyobraźcie sobie, było jeszcze gorzej. No i niestety dlatego się ten odcinek nie pojawił, pojawia się teraz. Kolejny odcinek się powinien pojawić normalnie, czyli niedziela, poniedziałek, tak zakładam. No nie, kolejnych zatruć nie planuję. Więc to tyle z tego, co się dzieje u nas w Geek Factorze. Co się dzieje natomiast na wspieraczce? Słuchajcie, no w tej chwili akurat trochę spowolniło, co w sumie ma sens tak chwilę przed końcem roku. W tej chwili jest ciągle to biuro szyfrów, czyli ten escape room na planszy. My ostatnio z Basią zaliczamy kolejne escape roomy na żywo, więc jesteśmy ciągle wielkimi fanami tego, więc ciągle kibicujemy. Fajnie, zostało im 5 dni do końca, ale już mają ufundowaną grę, czyli mają w tej chwili 111%, więc gratulujemy ufundowania, no i trzymamy kciuki, żeby tam się uzbierało jeszcze więcej tych pieniędzy. Więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie. U nas się tutaj nic nowego tak specjalnie nie pojawiło pod względem tytułów i gier, które będziemy recenzować. Myślę, że na poniedziałek, na ten kolejny odcinek już mogę mieć trochę więcej różnych ciekawych rzeczy w ręku. No ale na razie wygląda jak wygląda. Dużo recenzji jest zmontowanych przez to, że byłem teraz, tak jak mówiłem, na zwolnieniu, więc ciągle się materiały będą pojawiać. Przed chwilą się pojawiła pierwsza recenzja, w której mnie nie ma.
Nie wiem, jak moje ego to zniosło. Znaczy wiem, jak to zniosło, ponieważ ciągle jestem w tej części z zasadami. Recenzja i zasady gry King Domino, bardzo fajna gra rodzinna, bardzo gorąco ją polecamy. Jest recenzja zrobiona przez moją żonę i moją córkę, Basia i Zosia w jednym filmiku, po raz pierwszy beze mnie w ogóle zupełnie. Ja tam jestem tylko w tej przebitce na zasady. Moim zdaniem wyszło bardzo fajnie i dziewczyny tam bardzo były spięte i dalej są w sumie spięte, więc tam koniecznie piszcie, oglądajcie i piszcie, co sądzicie w komentarzach pod już właściwym filmem, co sądzicie o ich wystąpieniu, bo nie o ich występie, ponieważ są generalnie chętne na kolejne. No tylko chcą się upewnić, że ma to sens, w sensie, że im to wychodzi. Moim zdaniem tak, no ale wiadomo, najbardziej obiektywny w tej konkretnej kwestii nie jestem. Dobra, to tyle jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne, przechodzimy do newsów. Newsy, moi drodzy, no i słuchajcie, tutaj znowu będzie mocno trailerowo, że tak powiem, bo ostatnio jest bardzo gorący okres, jeśli chodzi o trailery, a z tego co wiem, to w tym odcinku najbliższym też będę mówił chyba o przynajmniej jednym trailerze. No ale zobaczmy, jakie trailery miały miejsce do tak niedzieli, poniedziałku, ten tydzień ostatni. Czyli tak, po pierwsze Spider-Man Homecoming, czyli najnowszy Spider-Man, tym razem Spider-Man jakby już jest totalnie trzecia filmowa edycja, trzecia filmowa wersja Spider-Mana. Tym razem jest to tyle ciekawe, że ten Spider-Man jest częścią całego kinowego uniwersum Marvela. Tam się Sony z Marvelem dogadali, no i teraz Spider-Man może oficjalnie występować u boku takich bohaterów jak Iron Man, Kapitan Ameryka i tak dalej. Co do samego trailera, powiem tak, ja osobiście nie potrzebuję większej reklamy dla tego najnowszego Spider-Mana niż ta, którą był występ Spider-Mana w Kapitan Ameryka Civil War. To jest moja prywatna opinia. Bo trailer ten sam w sobie, powiem szczerze, jakoś mnie specjalnie nie zachwycił. Fajny... Tom Holland ciągle wygląda na to, że pasuje absolutnie do roli Petera Parkera. Sceny akcji, to co tam mogliśmy zobaczyć, wyglądają na to, że będą fajne, dużo fajnych efektów specjalnych. Jedno, czego mi brakuje, to jest to, że Michael Keaton będzie grał główny czarny charakter. Basia nie lubi Michaela Keatona, więc to jej pewnie nie zachwyca. Ale będzie grał tego Sępa. I chciałbym zobaczyć trochę więcej Sępa w tym trailerze. No ale to mamy jeszcze trochę czasu, bo to film się pojawi w lipcu 2017 roku, więc jeszcze pewnie jakiś trailer się pojawi. Mam nadzieję, że w tym kolejnym trailerze będzie więcej samego Sępa. No i jest to moim zdaniem też takie ciekawe, że doszliśmy do momentu, w którym żeby sprzedać Spidermana, potrzebny jest Iron Man. To jest takie ciekawe, ponieważ na przykład jak ja byłem młody, przez większość czasu w moim życiu Spider-Man był jednym z moich ulubionych superbohaterów, a o Iron Manie w życiu nie słyszałem. A teraz jesteśmy w takim punkcie, gdzie Iron Man jest potrzebny, żeby trochę dać takiego kopniaka promocyjnego Spider-Manowi. No ale wyszło to całkiem spoko.
Trailer zresztą się podoba już na tyle, że ogłosili już drugą część. Czyli film jeszcze nie wyszedł, ale studio już zapowiedziało drugą część i ta druga część się pojawi 2 lata później, czyli tak jak ta pierwsza część Homecoming się pojawi w lipcu 2017, trudno o tym mówić pierwsza część, no ale tak jest, to druga część się pojawi w lipcu 2019. Kolejny trailer, który wzbudził moje zainteresowanie, i znaczy wzbudził, już byłem zainteresowany, ale spotęgował zainteresowanie tym filmem, to jest trailer do drugiej czy do kolejnej, do trzeciej części najnowszej trylogii Planety Małp. Ten film się nazywa War of the Planet of the Apes, czyli Wojna o Planetę Małp, pewnie przetłumaczą. Też się pojawi w kinach w lipcu 2017 i to jest coś, na co ja czekam. Jesteśmy zachwyceni. Pierwsza część była na zasadzie, tak obejrzałem, mówię, o, to jest całkiem dobry film. To jest dużo lepszy film niż to myślałem, że będzie, to na pewno, ale jest całkiem dobry film science fiction. Poszliśmy na tą drugą część do kina i po prostu wyszliśmy zachwyceni. Rewelacyjny film, naprawdę, tak patrzę, bo tutaj Zosia siedzi i przytakuje.
Zosia?
Basia, przepraszam. Basia tutaj siedzi. Tak przytakuje tutaj, tak, masz rację, Paweł, dobrze mówisz. I po prostu wyszliśmy zachwyceni. Naprawdę bardzo dobry film pokazują, bardzo dobrze pokazał ten konflikt ludzie kontra małpy. I to, co w tym filmie, spoiler, duży spoiler w sumie, jeżeli ktoś nie wiedział drugiej części, na końcu Cezar mówi coś takiego, że małpa zaczęła wojnę, a człowiek ją zakończy. I teraz trzecia część to będzie ta wojna. I Woody Harrelson jako główny, no niby czarny charakter, ale w sumie czy to jest czarny charakter, to tak naprawdę zależy od punktu widzenia, jaki sobie obierzecie. I no to po prostu wygląda sceny, nie wiem, o co tam chodzi, tam wygląda tak, jakby małpy latały samolotami chyba, co jest w ogóle już niesamowite. Bo tam jest takie ujęcie, jak po prostu ludzie strzelają do nadlatującego samolotu i to wygląda jakby, jeżeli tak jest, to znaczy, że za sterami tego samolotu, czy helikoptera, czy śmigłowca, nawet nie pamiętam teraz, co to było, musi być małpa. Chyba że jacyś ludzie, którzy stanęli po stronie małp, to już w ogóle będzie totalnie fenomenalne jak dla mnie, po prostu ludzie z ludźmi i tam też jakieś małpy zdawały się pomagać ludziom, którzy walczą z małpami, więc po prostu ludzie i małpy kontra ludzie i małpy. No, wiemy, do czego to zmierza, bo wszyscy wiemy, że jest taki film jak Planeta Małp z 60 któregoś roku z Charltonem Hestonem i wiemy, że do jakiegoś punktu musi zmierzyć, tak? To musi dojść do tego punktu, więc wiemy, jak to się wszystko skończy, ale ja po tym trailerze, jeżeli ten film będzie tak dobry, jak ten trailer obiecuje, to będziemy mieli naprawdę bardzo solidną trylogię z tej całej sagi Planeta Małp, więc gorąco polecam. Kolejny trailer to też razem połączony z takim ogłoszeniem, że będzie tytułu, ponieważ jest ósma część Szybkich i Wściekłych, oni się po prostu nie nudzą. I film się będzie nazywał Fate of the Furious.
Ciekawe, czy oni to
Już widzę tą szklaną kulę.
<laughs> szklaną kulę i ten taki samolot, samochód wyskakujący z tej kuli.
Cygankę.
Nie, ja jestem ciekawy, czy oni to przetłumaczą na Los Wściekłych?
Nie, przeznaczenie będzie.
Przeznaczenie Wściekłych?
No.
Boże, ale to będzie... Ale po angielsku to jeszcze ma sens, bo Fate można zapisać jako F8, tak? Fate.
No.
Ale na polski to F8 Wściekłych.
No to pewnie jakąś kaszanę zafundują.
<laughs> No nieważne, no bo dziwny tytuł, naprawdę. Oni się chyba nawet już nie starają, nie? Oni po prostu widzą...
Oni wiedzą, że to się i tak sprzeda, jak się ma sprzedać.
Ale te filmy naprawdę są z filmu na filmu, okej, jest fajne, ja to lubię oglądać, bo jest bardzo dobra rozrywka, ale jeśli chodzi o zawartość taką merytoryczną, to to jest taka coraz większa tandeta z filmu na film, coraz większe głupoty sobie pozwalają. I oni, naprawdę, i teraz jak siódma część zarobiła 1,5 miliarda dolarów, słuchajcie, na koncie, na całym świecie. 1,5 miliarda. Ja wiem, że jak się nie orientujecie i nie śledzicie tego, ile to jest pieniędzy tak naprawdę, jeśli chodzi o zarobki filmów, to umieszczę to w takim kontekście, to są zarobki rzędu Titanica, Awatara, ostatniego Harry'ego Pottera, Avengersów. To jest ten poziom. Tyle zarobiła siódma część Szybkich i Wściekłych. Siódma Akademia Policyjna tylu nie zarobiła. To jest <laughs> po prostu masakra. I teraz więc oni widzą, że słuchaj, robimy coraz głupsze rzeczy, a to zarabia coraz więcej kasy, więc chrzanić to.
Będą mieli autoboty niedługo.
<laughs> Aczkolwiek równie, ale powiem szczerze, pod względem fabularnym to ta część wygląda całkiem ciekawie. Dominic Toretto przeciwko reszcie gangu, no wiadomo, że to będzie jakoś wytłumaczone, że on tak naprawdę nie jest przeciwko reszcie gangu, że on coś tam robił, bo musiał. Ale Charlize Theron jako czarny charakter? No oglądałbym.
No to ja wiem.
Ale <laughs> nie, w sensie, że naprawdę zapowiada się to naprawdę ciekawie.
No na pewno.
<laughs> Moja żona zrobiła minę pod tytułem zaśmieję się, bo nagrywasz odcinek, ale jak skończysz, to...
Nie, ja też uwielbiam Charlize Theron.
Tak?
No.
Oglądałabyś.
Oglądałabym.
No i się wszystko zgadza, słuchajcie. No, <laughs> dobra. Więc trailer do Fast... A, no nie mówiłem, ale tak samo w przypadku Spidermana Planety Małp, klikacie w plakat, który jest tutaj po prawej i możecie... Bo jest też nowy plakat. Widzicie, jak Dwayne Johnson i Vin Diesel nie lubią się, stoją do siebie plecami i tak na siebie spoglądają spod byka po prostu. To jest będzie ciężki dramat, podejrzewam ta część. To może być dramat. Może być dramat swoją drogą. Dobra. Kolejny news kinowy. Tomb Raider. Kolejna odsłona bardzo popularnej gry komputerowej. Basia ze mnie się śmieje, bo pewnie wszyscy mówią Tomb Raider, tak? A ja jeden mówię poprawnie i to jest śmieszne.
Aha!
<laughs> Jak wiecie, będzie kolejna adaptacja filmowa. Główną rolę zagra Alicia Vikander, która jest moim zdaniem ciągle bardzo ciekawym wyborem do tej roli, bo pasuje pod pewnymi względami moim zdaniem, ale pod pewnymi nie.
A pod jakimi? Ale jakimi? <laughs> Pod jakimi pasuje?
<laughs> No jest moim zdaniem z wyglądu, wiesz, kolor włosów jest egzotyczna z urody, więc myślę, że pasuje do takiego, wiesz, ona...
Tak? Tak, tak. Aha, dalej, no, no.
<laughs> Ale nie, no, nie, no jest taka młodziutka, no.
No, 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 no i co? Młodziutka taka jest. Ale ma atuty, nie?
Młodziutka. No właśnie nie ma ich.
Nie ma atutów!
Nie ma atutów.
Ho!
<laughs> To jest w ogóle jakiś dziwny odcinek Geek Factor News wychodzi.
<laughs>
Ale naprawdę. <laughs> Nie no, się śmieję, no to jest tak, że się śmieję, że to jest jedyna rzecz tak naprawdę, bo Alicia Vikander jest świetną aktorką. Widziałem, no dobra, widziałem ją w 3 filmach, z czego w jednym, tak w ostatnim Jasonie Bournie, tak była dla mnie strasznie drewniana, ale w Deus Ex Machina, w The Man from U.N.C.L.E. była naprawdę rewelacyjna. Więc uważam, że to może być naprawdę dobry wybór. Była nominowana do Oscara, akurat tego filmu nie widziałem, więc tutaj jestem spokojny. Nie, mówię, no, filmowe adaptacje gier komputerowych rzadko się kończą dobrze, no ale tutaj wierzę, że no, mam, nie wiem, zobaczymy, no, już się boję przewidywać. Natomiast ogłosili nowego członka obsady, Walton Goggins będzie grał główny czarny charakter. Jeżeli nie znacie Waltona Gogginsa, albo jeżeli kojarzycie go tylko i wyłącznie z filmu Nienawistna ósemka Quentina Tarantino, to sami jesteście sobie winni to, żeby usiąść i obejrzeć wszystkie 5 sezonów, chyba było 5 czy 7? 5 chyba. 5 sezonów serialu Justified. Justified to jest jeden z najlepszych serialów kryminalnych, po prostu, seriali, przepraszam, kryminalnych, po prostu rewelacyjny, taki western współczesny i Walton Goggins tam gra jedną z głównych ról i jest po prostu rewelacyjny, jest do zjedzenia.
Serial.
Więc to, że będzie Walton Goggins, to mnie, że tak powiem, utwierdza w przekonaniu, że przynajmniej obsada w tym filmie się zgadza. Super. Dalej, newsy telewizyjne. Inhumans. Inhumans w ABC. ABC to jest taka stacja telewizyjna, na której obecnie leci serial ze stajni Marvela Marvel's Agents of S.H.I.E.L.D. No i teraz oni wyemitują też serial o nazwie Inhumans. Inhumans to jest coś takiego, to jest jakby taka miała być odpowiedź Marvela na to, że tak de facto nie mają praw do wykorzystania mutantów. Ponieważ wszystko, co związane z X-Menami, to jest jakby po stronie 20th Century Fox. Nie mogą używać słowa mutant, nie mogą używać, że tak powiem, że te wszystkie moce to jest wynik ewolucji, mutacji, nic z tych rzeczy, bo to są wszystko jakby prawa zastrzeżone dla 20th Century Fox, przynajmniej na razie. Więc Inhumans to jest to, co jakby mieli, jakby sposób, w jaki mieli to obejść, tak, że okej, no to jest jakby to samo, ale my to po prostu tutaj w tym uniwersum będziemy na to mówić, że to są Inhumans, a nie Mutants. I teraz właśnie miał być film osobny o Inhumansach, nic nie wiadomo, co z tym będzie. Niby to nie jest anulowane, ale Czy to się... Nie wiadomo, na jakim etapie to jest w tej chwili, nie jest to niby anulowane, ale mało prawdopodobne, ponieważ Inhumans mają przenieść na serial, który również będzie wyemitowany na stacji ABC, co jest też o tyle ciekawe, że sama idea tych Inhumans to jest bardzo mocny wątek w tej chwili w samym serialu Agents of S.H.I.E.L.D. Agents of S.H.I.E.L.D., nie wiem, czy oglądacie, ciężkie jest momentami do oglądania, ale czasami jest dobry. Teraz na przykład był bardzo dobry, bardzo dobra cała połowa sezonu, bo był Ghost Rider. I bardzo dobrze Ghost Ridera moim zdaniem zrobili i bardzo fajnie się to oglądało. Basia zaprzestała oglądanie Agents of S.H.I.E.L.D. bardzo szybko, bo stwierdziła, że to chyba jednak nie dla ciebie.
Bardzo niskie loty to ma.
Bardzo niskie loty, ja przyznaję, że ma niskie loty, ale ma bardzo takie... <laughs> Ma niskie loty, ale ma wysokie podskoki czasami. I naprawdę się to dobrze ogląda. No. Ja się przyzwyczaiłem.
Jak w życiu, nie?
Jak w życiu. Wzloty i upadki. Więc tak, natomiast serial, który, więc to, a, co chciałem powiedzieć, bo tak, bo Inhumans będzie ten serial na ABC, a jego, że tak powiem, szefem, czyli tym głównym producentem, który będzie doglądał tego wszystkiego, to jest Buck Set. Tak się koleś nazywa, Buck Set. Nie Buck Set, to nie <laughs> będzie na ten, tylko jak Roxette, Buck Set.
Tak, wiem.
Nic o nim nie wiadomo na razie, ale to, co wiadomo, to jest to, że będzie również zarządzał innym serialem ze stajni Marvela, czyli Iron Fist, który się pojawi w przyszłym roku. Więc to, na ile dobry będzie Iron Fist, bo to, że będzie chociaż dobry, to myślę jest w miarę oczywiste na tym etapie już, jeśli chodzi o Marvel i Netflixa. Ale na ile będzie dobry Iron Fist, to to nam coś powie o przyszłości Inhumans. Ostatni news i też news telewizyjny, no to dotyczy akurat serialu, który, kochanie, oglądasz. I to jest serial The Leftovers. Serial, który jest bardzo specyficzny i jakby ja dużo głosów słyszałem, że ludziom on się nie podoba, ale ja jestem w stanie ich zrozumieć, bo on jest specyficzny.
Ja też. Ale jeżeli ktoś sobie w pierwszym sezonie odpuścił, to będzie żałować, bo drugi jest o wiele lepszy moim zdaniem.
A to po pierwsze, drugi sezon jest o wiele lepszy od pierwszego, ale też jeżeli się jakby wkręcisz w ten serial, jakby tam pozwolisz sobie, żeby cię wkręcił, to dla nas to jest, dla mnie przynajmniej, to jest jeden z najlepszych seriali lecących obecnie.
Mhm.
I jest po prostu piękna jest muzyka w ogóle, naprawdę. Muzyka jest po prostu tak pięknie, piękna w tym serialu, że ja bardzo często się wzruszam tylko przez tą muzę. Jest cudowne połączenie prawdziwego świata z takim lekkim, nie wiem, science fiction nazwijmy to. I dla nas jest to naprawdę fantastyczny serial, gorąco polecam. Zwłaszcza, że uwaga, dużo oglądania nie będziecie mieli, ponieważ są na razie tylko dwa sezony. Trzeci właśnie poszedł news, że zadebiutuje w kwietniu przyszłego roku i to będzie ostatni sezon. Czyli serial The Leftovers koniec końców będzie miał trzy sezony, z których każdy będzie miał chyba 10 czy 13 odcinków. Więc dużo oglądania nie macie, a naprawdę spróbujcie chociaż. Może akurat wy się wkręcicie, a jeżeli się wkręcicie, to gwarantuję wam, nie pożałujecie. To jest bardzo dobry serial. Świetnie zagrany przede wszystkim, naprawdę jest rewelacyjnie zagrany. Dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o newsy. Teraz przechodzimy do Q&A.
Q&A, moi drodzy, czyli miejsce, gdzie my możemy sobie porozmawiać. Wy zadajecie mi pytania, ja na nie odpowiadam w odcinku kolejnym. To są pytania z tego poniedziałku półtora tygodnia temu, więc lecimy. Kyzio! Cześć Kaczmar, cześć Kyzio. Które gry poza Star Wars Rebelia, której właścicielem stałem się dzięki recenzji Geek Factor? Nie ma za co. Otrzymały jeszcze w waszych recenzjach maksymalną ocenę. Czy któryś z nich mógłbyś polecić szczególnie do gry jedynie w dwie osoby? Wasz kanał śledzę od recenzji gier ze świata Star Wars. Niestety nie mam wystarczającej ilości czasu na nadrobienie w krótkim czasie zaległości, obejrzenie wszystkich waszych wstawek na YouTube. Słuchaj, jeśli chodzi o gry, które dajemy 10 na 10, no generalnie staramy się być ostrożni z takimi wysokimi ocenami. A mi się znowu pamięć kończy. Staramy się być ostrożni z tak wysokimi ocenami. Znaczy na pewno 10 na 10 dostał u nas Robinson Crusoe. Czy to i to nam, naszym zdaniem o dziwo działa na dwie osoby. Jak tam wykorzystujesz te pomoce w postaci tego piętaszka i psa, to to naprawdę działa na dwie osoby. Też warto spojrzeć na gry, które dostały na przykład, wiesz, 9, 9,5 i tutaj już masz takie gry jak Android Netrunner, który jest tylko na dwie osoby, która jest ciężką, wymagającą, ale bardzo fajną, bardzo jakby satysfakcjonującą grą karcianą w klimacie cyberpunk, przepraszam. Więc to jest, i to jest tylko na dwie osoby. Więc to jest, no, i to mówię, to jest niby LCG, czyli gra, do której się dokupuje, jest nastawiona na to, żeby dokupywać do niej różne, różne rzeczy, ale w samej podstawce Androida już masz naprawdę dużo gry. 7 Cudów Świata Pojedynek to jest gra tylko na dwie osoby, zwłaszcza z dodatkiem. To jest tak, jakbym dostał pojedynek z dodatkiem Panteon, to jest dycha. To jest jak dla mnie dycha, naprawdę. Jeszcze daliśmy, z Basią ostatnio daliśmy dyszkę takiej grze Poprzez wieki Droga do Szaleństwa. To jest druga część gry Poprzez wieki. Poprzez wieki dostało u nas 9 na 10, nam się bardzo podobała, natomiast Drogę do Szaleństwa uznaliśmy, że to jeszcze bardziej jakby poprawiło wrażenia z rozgrywki, tak? Więc dodali jeden fajny element, który dużo wprowadził, więc obie te części to jest Poprzez wieki, Poprzez wieki 2. Tutaj mam, zaraz poczekaj. Poprzez wieki pierwsza część, Poprzez wieki Droga do Szaleństwa. Obie ci w sumie bardzo gorąco polecam. Jeżeli możesz sobie pozwolić, to zacznij od pierwszej, a potem dopiero przejdź do drugiej, aczkolwiek znam takich, którzy zaczynali od tej i też im się bardzo podobała. Więc to tak myślę, taką listę bym ci podał. Android Netrunner, Robinson Crusoe z kooperacyjnych, 7 Cudów Świata Pojedynek, Poprzez wieki, Eldritch Horror, kochanie, nie recenzowalibyśmy tego, ale dalibyśmy temu pewnie coś w okolicach dziewiątki, dziesiątki, nie?
Eldritch Horror?
Eldritch Horror.
Bym dała.
Dałabyś dychę.
Dałabym dziesiątkę.
Dałabyś dychę?
Ja bym dała dziesiątkę.
No to jest nieoficjalna recenzja Eldritch Horror 10 na 10 od Geek Factor TV.
No ale to się zgadza, aczkolwiek czy to się sprawdza? Nam się sprawdza na dwie osoby, no ale my jesteśmy dziwni. Nam się dużo gier kooperacyjnych sprawdza na dwie osoby.
No tak, no ale graliśmy z osobami, które same sobie grają, tak? I im się też sprawdza samym ze sobą.
Masz odpowiedź, Eldritch Horror.
I to z takimi gamerami akurat w świecie Cthulhu i horror warkami i Eldritch Horror o wiele bardziej się na tym znają niż my, to ich głosy są chyba nawet ważniejsze niż nasze.
Otóż to. Więc macie, Eldritch Horror się też, masz, Eldritch Horror też się nadaje. Dzięki Ci, Kozio, bardzo za pytanie. Kolejne pytanie, Adrian. Hej, pozdrawiam, zacznę od TF5. Hej Adrian, również pozdrawiamy. Bla, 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 bla. Opiszesz o ten, o Luke Cage, że masz taką samą opinię co my, brawo. Dobry gust masz. Ostatnio zacząłeś oglądać Black Mirror. Czy widzieliśmy? Czy warto? My nie widzieliśmy, ale mamy znajomych, z których zdaniem się liczymy, których zdanie szanujemy i oni bardzo polecają Black Mirror jako bardzo dobry, specyficzny, ale bardzo dobry serial science fiction. Więc Black Mirror nie widzieliśmy, ale mimo wszystko polecamy, bo możemy. No nie, nie możemy, nie powinniśmy, ale słyszeliśmy same, <laughs>
A se możemy.
<laughs> słyszeliśmy same dobre rzeczy, prawda? Kto bogatemu zabroni? Boz. Mi się wydaje, że nie ma za bardzo czasu i miejsca na recenzowanie starszych gier, tak, to jest... Bo powiedziałem komuś, że może być ciężko z recenzją Horror w Arkham kiedyś u nas na kanale. I tutaj widzę, ludzie potwierdzają to raczej w komentarzach.
No.
Q&A, czy planujesz zrobić top 10 twoich ulubionych gier dotychczas? No tak, tylko tak, bo myśmy zrobili top 10 rocznego gracza, którym to było tylko moje top 10. Top 10 dwuletniego gracza nie zrobiliśmy w ogóle, no i przejdziemy od razu do top 10 trzyletniego gracza, ale to już myślę moglibyśmy się podzielić. Żeby było i twoje, i moje.
Ja się niczym nie dzielę, ja mogę swoją listę zrobić. To jest moje oficjalne stanowisko, nie dam sobie mojej listy obciąć tak jak zawsze.
Tak, w sensie. Dobra, no to będzie twój odcinek i mój odcinek. Top 10 trzyletniego gracza Basia i top 10 trzyletniego gracza Kaczmar. Dwa odcinki. Za cenę jednego.
Nie.
Moim zdaniem to jest dobry pomysł i tak zrobimy.
Trujesz coś.
Nie. Nie, zaraz do ciebie dojdzie, że to jest bardzo dobry pomysł.
Nie.
I czy zdążysz z top 10 na święta, skoro tyle recenzji w ciągu najbliższych dzień? Tak, zdążyłem. <laughs> Masz w ciągu najbliższych dni, przepraszam. W sobotę daliśmy obie topki. Chyba widziałeś nawet, bo chyba widziałem twój komentarz, albo nie widziałem. Tak mi się wydaje, nie jestem pewien. Ledwo, ledwo zdążyliśmy. Powinny być wcześniej, ale no rzutem na taśmę nam się udało. Dzięki bardzo za pytania, boss. Ciszka, czyli Ania. Idziesz Q&A, idziesz na Łotra 1, będzie recenzja na gorąco, tęsknię za tymi filmikami. Widzisz, ludzie lubią te filmy.
No lubię, my mieliśmy i dzisiaj jesteśmy wszyscy chorzy.
Tak, mieliśmy iść dzisiaj, dosłownie w tej sekundzie mieliśmy, tak, dosłownie w tej chwili mieliśmy być na filmie Łotr 1.
Tak.
I pójdziemy, pójdziemy i będzie recenzja.
Pójdziemy.
Może w sobotę po Integramy.
Przecież mamy w sobotę gości.
Ale to wieczorem, a Integramy się kończy w takiej godzinie, że możemy...
Ale łotra nie grają tak dobra, nieistotne.
Zobaczymy, pójdziemy i będzie recenzja na gorąco, obiecuję.
Geku, witaj. Dzięki Ania, Ciszka za pytanie. Geku, nie masz czasu na instrukcję, no właśnie. Albo będziesz się specjalizował w jakichś grach, albo rozwiniesz się jak trolle i podzielisz pracę. Jak widzisz przyszłość kanału? No to jest bardzo głębokie pytanie, na którego <laughs> nie starczy nam czasu. Na razie przyszłość kanału widzę w taki sposób, żeby robić to, co robimy. Rozwijać się trochę od strony wizualnej, tak poprawić może jakiś sprzęt lepszy kiedyś tam zakupić do nagrywania, żeby obraz był lepszej jakości jeszcze. Żeby jakiś logotyp zmienić, coś odświeżyć, żeby wrócić trochę do pisania może na stronkę. Ale chciałbym, żeby ten kanał był jakby, żeby to było lepiej zaplanowane, żeby było więcej regularności. Chciałbym, żeby tu było trochę więcej rzeczy filmowych i serialowych, i może muzycznych i tak dalej.
No to nie wszystko od nas też zależy, tak?
No to jest... No wszystko to się rozchodzi o czas. To się też dużo rozchodzi o czas, a jest go mam wrażenie ostatnio coraz mniej. Się robię starszy po prostu i czas mi przelatuje między palcami. Więc na chwilę, na najbliższą przyszłość widzę raczej tak, że będzie stabilnie szło tak jak idzie, z drobnymi usprawnieniami tu i ówdzie, a potem będziemy informować pewnie o jakichś większych, ciekawszych zmianach i planach z eksperymentami po drodze.
Z eksperymentami po drodze.
Już dzisiaj był jeden. I Geku, drugie pytanie. Zauważyłem, że jak nie ma w zdaniu znaku zapytania, to i nie bierzesz pod uwagę tego w Q&A. Może. Może mój mózg jest taki prosty, że jak nie widzę znaku zapytania, to ignoruję.
Uwierzcie mi, jest!
Tak, moja żona potwierdza, jestem prosty. <laughs> Więc tak, czy oglądamy Westworld? A jeśli nie, to dlaczego? Zapewniam, że warto. Oglądamy.
Oglądamy, ale trzeba go cisnąć. Już nam się uzbierało 5 odcinków kolejnych.
Nie 5.
No!
Obejrzeliśmy wczoraj trzeci, a jest 10.
No.
Już było 10, no to chyba mamy 7 kolejnych.
No to jeszcze gorzej.
<laughs> Jest serial, powiem tak, mi się podoba, jestem ciekawy i chcę go oglądać dalej, ale ciągle czekam na moment, który mi tak chwyci za gardło i powie, to jest jeden z najlepszych seriali ever.
To ja cię tak mogę chwycić.
Na tym jest bardzo, proszę, no okej, no możesz. <laughs> Tak, możesz, nie, no dla mnie to jest okej serial. Dla mnie to jest dobry serial, ale mówię, nie ma takiego momentu. Ale ja wiem, że seriale HBO tak mają. Seriale HBO często tak mają, że one się powoli rozkręcają. Gra o Tron też nie była na początku jakaś...
A ty się nie wypowiadaj, jak nie wiesz ty.
Dobra, się nie wypowiadam, bo nie oglądam. Ale Westworld oglądamy i będziemy oglądać. Na pewno ten sezon dokończymy pewnie w przeciągu paru dni, tygodnia, jak nas znam. I mówię, na razie jest okej. Dzięki Ci bardzo, Geku, za pytania. No i to wszystko. Koniec pytań. Jeżeli wy macie jakieś pytania, na które chcecie, żebym odpowiedział na antenie, to zadawajcie je w komentarzach pod spodem. Ja na nie odpowiem w następnym.
I pamiętajcie o znaku zapytania.
I pamiętajcie o znaku zapytania. Jeżeli macie jakieś pytania do Basi, to śmiało zadawajcie. Jak widzicie, staram się nagrywać tak, żeby Basia była w pobliżu, żeby mogła jakoś tam komentować zawsze.
Nie mam mnie w kadrze, bo by mnie wyciął.
Nieprawda, tak bym nigdy w życiu nie zrobił. Dobra, dzięki wam bardzo, słuchajcie, i tradycyjnie zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania, i do zadawania pytań, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dzięki, cześć!